Ok, przed nami układ trzeci, układ mięśnia zębatego przedniego, zdecydowanie najtrudniejszy, dlatego będziemy go sobie opracowywać pięcioma podukładami, bo tak też to wygląda. Zaczniemy jednak od mięśnia zębatego przedniego, żeby wiedzieć, z czym to się je. On zaczyna się dziesięcioma zębami na bocznej stronie klatki piersiowej i te zęby są rozpięte między żebrem pierwszym a dziewiątym. I co ciekawe, pierwszy podukład to podukład e, wyrostka kruczego i jest on związany z tym, że do żeber pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte przyczepia się nie tylko zębaty przedni, ale również mięsień piersiowy mniejszy, który leży pod piersiowym większym, więc nie jesteśmy w stanie go wykryć, ale jego przyczep końcowy to właśnie wyrostek kruczy łopatki. I do wyrostka kruczego łopatki przyczepiają się również dwa inne mięśnie. Mięsień kruczoramienny, który jest zginaczem stawu ramiennego, więc zgina rękę, przesuwa ją do przodu, i głowa krótka mięśnia dwugłowego ramienia, czyli bicepsu. Głowa długa przyczepia się do guzka nadpanewkowego łopatki. Więc mięsień piersiowy mniejszy, kruczoramienny i dwugłowy ramienia głowa krótka tworzą podukład wyrostka kruczego łopatki. Kolejne podukłady będą już z tyłu, dlatego proszę obróć się do mnie tyłem. Ok. Kolejne podukłady są z tyłu, dlatego że mięsień zębaty przedni, jak już przyczepia się do boku klatki piersiowej, przechodzi sobie pod łopatką i przyczepia się do brzegu przyśrodkowego na całym długości, czyli od kąta górnego przez brzeg przyśrodkowy do kąta dolnego. I kolejnym podukładem, który opisali twórcy masażu tensegracyjnego panowie Kasolik i Andrzejewski, jest podukład kąta górnego łopatki. Jeżeli macie problem z palpacją, to idziecie sobie po brzegu przyśrodkowym. Zrobię tak, żeby było widać bardziej do kamery. I jest miejsce, gdzie brzeg przyśrodkowy się kończy. To jest właśnie kąt górny łopatki. I tutaj przyczepiają się mięśnie dźwigacz łopatki, mięsień równoległoboczny mniejszy, który jest wyżej niż równoległoboczny większy, ale o tym za chwilę, i mięsień nadgrzebieniowy. Dlatego te trzy mięśnie, czyli dźwigacz, równoległoboczny mniejszy i nadgrzebieniowy, tworzą wspólnie podukład kąta górnego łopatki. Kolejny podukład to podukład guzka większego kości ramiennej i w skład tego podukładu wchodzą trzy kolejne mięśnie związane z brzegiem przyśrodkowym łopatki. Czyli już mówiłem kilkukrotnie, że zębaty przedni przyczepia się od kąta górnego przez cały brzeg przyśrodkowy do kąta dolnego. No więc zajmijmy się mięśniami, które przyczepiają się do brzegu przyśrodkowego w części środkowej. Są to równoległoboczny większy, Mięsień podgrzebieniowy, który właśnie kończy się na guzku większym kości ramiennej i leżący pod nim obły mniejszy, który czasami zrasta się z podgrzebieniowym i razem tworzą wspólne, e, pasmo, wspólny mięsień. Więc trzy mięśnie, równoległoboczny większy, podgrzebieniowy, obły mniejszy, tworzą podukład guzka większego kości ramiennej. Kolejny podukład jest związany nie bezpośrednio z mięśniem zębatym przednim, ale właśnie z mięśniem podgrzebieniowym, który przyczepia się do guzka większego kości ramiennej. I jest to podukład nadkłykcia bocznego kości ramiennej, dlatego że w okolicy guzka większego kości ramiennej przebiega sobie naramienny w części środkowej. I dalej od tego guzka biegnie sobie przegroda międzymięśniowa boczna ramienia. W układzie pierwszym była przyśrodkowa, teraz mamy boczną. Ona też odgranicza zginacze od prostowników, tylko tym razem z bocznej strony ramienia. Przegroda międzymięśniowa boczna ramienia kończy się w okolicy nadkłykcia bocznego kości ramiennej, a stąd jest masa mięśni, które odpowiadają za wyprost. Więc e, prostowniki palców, prostowniki nadgarstka, promieniowy, łokciowy, e, to wszystko wchodzi w skład tego podukładu i układu w ogóle mięśnia zębatego przedniego, dlatego kończy się on aż na palcach po stronie grzbietowej. Wreszcie zębaty przedni przyczepia się również do kąta dolnego łopatki i jest pokryty powięzią piersiowo-lędźwiową. Powięź piersiowo-lędźwiowa to taka struktura łączna, która pokrywa większość mięśni, jeżeli chodzi o odcinek lędźwiowy i prostowniki, i tutaj akurat wchodzi też na zębaty przedni. I zupełnym przypadkiem powięź piersiowo-lędźwiowa pokrywa również mięsień czworoboczny lędźwi, który znajduje się w tym obszarze. Nie jest on bezpośrednio dostępny, ponieważ mamy mięsień najszerszy grzbietu, który go przykrywa. Czworoboczny lędźwi kończy się na kości biodrowej, ale od strony przedniej, nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć. Tam przyczepia się mięsień biodrowy, a obok niego zaraz pośladkowy średni i gruszkowaty. I te mięśnie, czyli mięśnie związane z okolicą pośladka, ale warstwa głębsza, również wchodzą w skład układu zębatego przedniego właśnie przez powięź piersiowo-lędźwiową. Mięsień pośladkowy średni kończy się na krętarzu większym kości udowej, ale do tego dojdziemy przy palpacji.